Zaraz, oddech to. To zaczynamy. Kolejny wspaniały dzionek, tym razem niedziela, po obżarstwie grillowym. Czas się iść poruszać. Żołądeczek przyjął wszystko jak trzeba. Dzisiaj trening z Mateuszem, z moim podopiecznym. Trzeba go ustawić na odpowiednie tory. Czasami umawiam się z podopiecznymi na swoje treningi, żeby im przypomnieć troszkę, jak się trenuje. Są raczej przeważnie wszyscy dość doświadczeni, więc gdzieś tam technika jest, powiedzmy, e, znośna, ale bardzo często zapominają o e, intensywności samego treningu, że jest to jeden z kluczowych parametrów. Dojeżdżam już do roboty. Dzisiaj dzień wolny od pracy, ale za to nie wolny od treningów, czyli będę robił to, co lubię. Dzisiaj klateczka, nogi i jedno ćwiczenie na mm, plecy. Nogi tak zwane małe, czyli dzisiaj raczej przywodziciel, dwójka, jedno ćwiczenie chyba mam rozpisane, bądź dwa, nie pamiętam dokładnie, ale mam to wszystko w swoim notesiku. Jedno ćwiczenie na, na czwóreczkę, a dzisiaj katujemy tylną część nogi i chyba tam gdzieś też łapie się akcesoryjnie odwodzenie na pośladkowy średni, ale to wszystko wyjdzie, wyjdzie w planie. O, bawimy się trochę klamotami. To tymczasem, a zaraz wracam. Dobra, to zaczynamy.
Prowadź wodzu.
I grzejemy. Nie chodzi o jakąś dużą siłę przyłożoną, tylko tyle, żeby uruchomić rotatorki. Od siebie najpierw. Tak jakbyś otwierał furtkę.
Dobra.
Dobra, zostaw te gumy na razie gdzieś tutaj. Później sobie wywalimy, a jeszcze zrobimy face pullę. Dogrzejemy rotatory. Jeszcze face pullę. Nieocenione ćwiczenie, jeżeli chodzi o sam rotator, tylko że bardzo często źle wykonywane. I tak naprawdę zamiast robić rotator, ludzie robią tylną część barku, która też jest ważna, o, w ten sposób na przykład, ale nam chodzi o rozgrzewkę rotatora. Można to zrobić sobie o, na przykład. Ach. Ach. Dobra, masz, ciachaj.
Nie. Barki w dół i tu. Tu, rotacja. Pokaż. Przyjrzyj się jeszcze raz. Hop. I wypuszczasz. Hop. I wypuszczasz. Hop. I wypuszczasz. Oh. Hop. I tu. I ściągnij. Ściągnij. No. Hop. O tak. Bliżej nawet. Tu. Do czoła. Bliżej. Tu. O. Tak jest. Jeszcze kilka razy. Hop. Tak jest. Lekka seria wstępna. Nie pchaj przed siebie, ani za siebie. Tu, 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 tu. O, i teraz tutaj. Tak jest. I jedziemy. Hop. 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 Dobra. Dobra, odkładaj. Nie ma co się męczyć. Zakładamy. Dobra, ja zaczynam z dwudziestu pięciu. Od razu. Ciach, ciach.
Eee,
Zakładaj. Teraz następne. Przez cały czas trenuję w pasie, bo miałem dwie przepukliny. Generalnie nie trzeba robić w pasie e, wyciskania, aczkolwiek trójboiści, e, ci, którzy wyciskają naprawdę duże ciężary, chłopaki, trenują w pasie cały czas. Ej, mowa, że tam upośledza core i tak dalej. Bzdury. Nieudowodnione bzdury. Up. Opa. Pierwsza seria wstępna, nie liczymy. Próbujesz, czy zakładamy mniej?
spróbujemy.
Dawaj.
W razie czego mamy piętnastkę. Ale spróbujemy tak.
Hops. I jedziemy. Raz. Dwa. Trzy.
Cztery, pięć. Mhm. Jedziemy. Jeszcze. Jeszcze. Nie pomogłem. Jeszcze. I ostatni raz. Hop. I wystarczy. Dostatecznie ciężko weszło. Bo jak nie macie e, dobrego kolegi, który was się asekuruje, to kończy się to tak, jak skończyło u mnie. Przyszło dwóch panów podać mi hantle pięćdziesięciokilogramowe i wyłamali mi bark. Także jak nie ma kogoś doświadczonego na siłowni, to raczej bym nie ryzykował. Opa. Jeszcze raz. I jedna wymuszona. Pięknie. Dobra. Dokładamy teraz piętnasteczki. Ciężary nie będą zbyt imponujące. Z dwóch powodów. Po pierwsze, ciągle uważam na bark, to jest jedno. E, druga rzecz, jestem świeżo po prepie, tak naprawdę w okresie roztrenowania, więc te treningi nie są tak ciężkie, jakbym chciał. Ale już powolutku, od przyszłego tygodnia będziemy zwiększać i może jakieś fajne graty się pojawią. Dobra, jedziemy dalej. Up. Pomóż mi zdjąć. Mam. Zostaw.
No. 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 Jest. Opa. Wewnątrz treningowo dziesięć gramów E A, pięć gramów beta-alaniny, do tego dziesięć gramów glutaminy, plus co ja tam jeszcze dosypuję dodatkowo? A, kreatynka sześć gramów i to jest taki mój staczek wewnątrztreningowy. Pomaga przetrwać. Na razie żadnego dodatkowego cukru nie ma, ale jak już wszystko się rozkręci, dodatkowo jeszcze będzie szła pewnie dekstroza. Także to mamy wewnątrz, a to mój dodatkowo nieśmiertelny, od niedawna zakupiony notatniczek. Notujemy e, wszystkie obciążenia, wszystkie ćwiczenia, mamy wszystko rozpisane i tak jak mówiłem wcześniej, pomaga pilnować mi dyscypliny na treningu. Nie mam ochoty niczego omijać. Dzisiaj już na przykład dwa razy po dwadzieścia minut cardio zostało wykręcone. Każde ćwiczenie jest rozpisane. Jedna seria wstępna, dwie serie robocze. Na razie na roztrenowaniu podjąłem sobie taką strategię. Aczkolwiek myślę, że trochę przesadzam, bo robię serię do upadku. Nie powinienem tego robić. Powinienem właśnie robić z R I R albo R P z jakąś skalą, mm, która zostawia nam ruchy w zapasie. Ale przyznaję krótko, nie potrafię. Dziękuję. Równo, poczekaj, bo krzywo złapałeś. Palec kładziesz sobie na linkę, na y, tą linijkę. One są tutaj wykrojone. Stała odległość. Jak dobrze pamiętam, druga jest na sto dziesięć centymetrów. I hop. Dobra. I prowadzisz sztangę na siebie bardziej. Łokcie troszeczkę bliżej tułowia. O tak. I do mostka. I jedziemy. I równe tempo utrzymujesz. Pierwsze e, wyciśnięcia, które będą miały skutek taki największy hipertroficzny, to będą te, które o tak jak teraz, mimowolnie sztanga zaczyna zwalniać. Nieintencyjnie, mimowolnie. Czyli nie masz już na to wpływu. Trzecia i jeszcze dwie. Czwarta. Tak jest. I piąta. I właśnie te ruchy wywołały podwyższoną syntezę białek. I mamy to. Na sam środek. Nie wjeżdżaj głęboko. Nie, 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 nie. Wyciągnij, jeszcze wyciągnij. Jeszcze troszkę. Dobra, postaw. Dobra, opuszczamy. I robimy teraz, wcześniej był skos ujemny, teraz zrobimy skos dodatni. Poczekaj, ja tylko zobaczę, czy jest dobrze ustawione. I lecimy. Zrobię taką testową jedną seryjkę. Tak jest.
Dobra, niby skos dodatni, ale dalej robimy dolną część klatki piersiowej, bo zmieniło się ustawienie, ale ustawienie bloczków powoduje to, że wyciskamy znowu pod prawie takim samym kątem, jak na ławce ze skosem ujemnym. Czyli dalej robimy dolną część. Z tym, że z jeszcze mocniejszym dopięciem, bo linki pozwalają nam zbliżyć ręce do siebie i dopiąć klatkę jeszcze mocniej. Dawaj, Mateusz, zrób sobie jedną próbną.
Na tym samym?
Ustawię cię od razu. Dawaj, kładź się. Hop. Nie, nie robisz rozpiętek. Wyciskasz. Zobacz. Tu, łokieć. Tu i pchasz w tą stronę. Tak jest. I tu się skup, żeby napiąć klatkę. Dół klateczki. Tak jest. Nie ściągaj ich do tego. Tu. O! I mocno. Prostuj ręce w łokciach. Tak jest. Szerzej troszkę łokcie rozciągaj. O tak. Hopa. I wystarczy. Dobra. Od razu wejdę na dwie serie robocze. Przetrenujemy od razu dwie. Ściągam mi do końca bolce na stówkę. dziewięćdziesiąt kilogramów. Tak jest. Dobra, i teraz zobacz. Podasz mi jedną rękę trochę. Ściągnąć to za to, ja tu chwycę, nie? Daj, daj. Z tamtej strony, na lewą. Up! Dobra, puść.
Trzymam.
O, dzięki. Op. Dobra, wezmę. Puść, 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 puść.
Dobra.
Puść, dam radę.
Dobra, dobra, dobra.
Op.
Opa!
Dobra, mam.
Dobra. Dobra, okej. Dawaj, ściągnij i pchasz. Wyczuj moment, gdzie tu napina się najmocniej ta część klatki. Mocno. Okej. Tak jest. Dociągaj mocno do samego końca. Hop. I mocno rozciągaj. I hop. Tak jest. Na początku każdy ma problemy ze stabilizacją, także spokojnie. Normalne. Hop. I jeszcze dawaj. I jeszcze raz. I ostatni. I wystarczy. Załamanie techniczne. Zaczyna się, że tak powiem, rozgardiaż w ruchach. Można przerwać. Dobra. Butterfly robimy rozpiętki. Wstępna, żeby wyczuć ruch. Troszeczkę ustawiamy tu sobie. Dobra. Dobra. I kolejna rzecz, którą ludzie często robią, babola, ustawienie samego sprzętu. Czasami to jest po prostu kabaret na siłowni. Tak jest, łokcie, łokcie rozciągnij i jak gdyby składając ramiona do przodu, starasz się klatkę wypchnąć jak najbardziej do góry.
Właśnie, na co zwrócić uwagę?
Tak jakbyś chciał ją, jak to Radek Słodkiewicz mówił, zmiażdżyć łokciami. Tutaj. Hop, w górę. I widzisz, zobacz, co zrobiłeś. Zrobiłeś ruch tutaj, a ma być ruch tutaj. Tak jest, klatka w górę. I cofnij lekko podbródek, wtedy klatkę wysuwasz do przodu. Tak jest. I jedziemy. A najczęstszy błąd wszyscy robią w ten sposób. Ja rozumiem, że Branch Warren z kolegami przy okazji treningu heavy duty tak robili, tylko że na stosie wtedy było nie dziewięćdziesiąt kilo, tylko dwieście kilo i, i to trening troszeczkę inaczej wyglądał, ale to był Branch Warren, a tutaj takiego nie widzę. A w większości właśnie tak robią.
Dobra. I dwie serie robocze. I mamy klatkę zrobioną i idziemy robić nogi. A tak robi się ego lifting. Załamanie już dawno nastąpiło, a kolega tłoczy dalej. To nie tak. Zabezpieczenie antyprzepuklinowe musi być. Up, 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 up. Ah. Opa. Były robione mocno nogi, a przywodziciel często zaniedbywany przez bywalców na siłowniach. A tak naprawdę jak robimy nogi, daje fajną objętość, ta noga robi się dużo szersza, łatwiej dorobić tak naprawdę wiele, wiele centymetrów. I później, jeżeli ktoś oczywiście marzy o tym, żeby wyjść na scenę, to ta noga wygląda dużo lepiej. A ludzie tego nie robią. Zresztą niewielu ludzi na siłowni nadal robi nogi. Mimo to, że tyle się o tym mówi na różnych kanałach, to nadal robienie nóg jest niemodne. Przecież można założyć spodnie. I wchodzą później tak zwane bociany. Jedziemy. Okej.
I dawaj, Mateusz.
A, w sumie.
Oh. Mocno. Do samego końca. Ciach. I mocno. Dobra. Teraz babskie ćwiczenie robimy. Bo wszyscy tak uważają. Ale niestety, dobra, nie siedź jak banan. Poczekajcie, poprawię najpierw Mateusza. Nie siedź jak banan, nie, nie opieraj się. Plecy proste, lędźwiowy wyprostowany, hop, siedzisz i teraz. Tak jest, i mocno. Babskie ćwiczenie, wszyscy tak mówią, ale jak dżinsy zwisa-, zwisają na dupie, to się raczej słabo wygląda, więc panowie róbcie poślady. Niestety, bo panie to lubią. A po drugie, to jest najsilniejszy mięsień w organizmie. I bez niego niestety cały organizm jest słaby, więc wtedy nie wykonacie ani dobrego przysiadu, ani nie zrobicie nóg. Więc trenować tyłek warto. Polecam serdecznie. I na jak największym ciężarem, bo tak jak mówię, najsilniejszy i największy mięsień w or-, w organizmie, z bardzo dużym potencjałem do wzrostu. A panowie omijają tą maszynę, jakby parzyła. Nie wszyscy. Piotruś, to ukłon dla ciebie, nie wszyscy. Znaczy oba Piotrki. Dobra, i teraz ja.
Zasadniczo trening zakończony sukcesem, nawet troszkę przed czasem, bo mnie ostra hipoglikemia przycisnęła. Nie chciałem już słodkich napoi zapijać. Następnym razem przyjdę lepiej przygotowany. Mateusz chyba też zadowolony, aczkolwiek chyba nie do końca. E, także weszło tam, gdzie trzeba. Będziemy kręcić więcej. Piękny dzień, kupa ludzi na siłowni. Chyba ten sport ma przyszłość. Do zobaczenia następnym.